Drażan Tabak.
Ależ przyspieszył Lundberg, ale nie trafił. Połakomił się tutaj na wsad. O, Jovanowicz tam wyprzedził dwóch, trzech i jeszcze trafił do kosza.
Kto gra najwolniej w lidze? <laughs> Na pewno nie Strahija Jovanowicz, tak.
Nie, Jovanowicz. Jak dzwoni do domu, to mówi: mamo, wiesz jak ja gram, ale gram w najwolniejszym zespole ligi. No to dopiero wyglądał.
Allen, ale teraz zgubił piłkę, a jednak się odzyskał, bo zgubił piłkę Stumbris. Mamy takie sekwencje w tym meczu, kiedy błąd goni błąd. Teraz efektownie Washington nad kosz do Lisemeki. Świetne zakończenie tej przypadkowej.
Wykorzystywanie.
Omot, no właśnie, poszedł na wsad, ale został zablokowany przez Gudula. Z
Gołębiowski. Teraz dobra, fantastyczna wrzutka i Henderson z góry, świetny alley-oop. Rozkręca się GTK.
pozytywnego się w zespole Trefla nie wydarzyło. Blisko faulu ofensywnego Kolenda.
No ciekawe, że Olejniczak zostaje cały czas na boisku.
No i teraz Omot z góry. Teraz nie przestraszył się Gudula.
Tak, on ma ogromny power, jeśli chodzi o ten atak na obręcz. Dziś to już widzieliśmy.
Szkółka przygotowani już do zmiany. Mazurczak, ależ podanie bez patrzenia do Malcolma Rhetta. I od razu o timeout. Prosi Wojciech Kamiński. Ależ.
Jak poprawił to znacząco, jest w tej chwili trzecim zawodnikiem, jeżeli chodzi o rzucanie z dystansu. Fatalnie rozgrywa na razie Łączyński.
Oj, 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 ależ tutaj załadował z energią wielką Almeida piłkę z góry po przechwycie. No właśnie, kilka pierwszych akcji nieudanych zespołu z Lublina.
Bardzo dziwne zachowania Kamila. Punkt przewagi Zastalu, Jovanowicz, znaleziony Gabiński, jeszcze jedno podanie. I Stewart, ależ poszedł na kosz teraz. Elijah, skąd ty żeś się wziął tutaj?
Ależ akcja. No, Amerykanin pofrunął. Spójrzmy, czy nie było błędu kroków.
Nie, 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 nie.
No, ale niedaleko.
Nie, nie, nie.
W każdym razie świetna akcja rzeczywiście. I spójrzmy, co pod koszem.
Dambrauskas na obwodzie, którzy no nie są wybitnymi tuzami, jeśli chodzi o rzuty dystansowe, a teraz Nizioł świetnie obsłużony przez Dambrauska.
Wyrwana piłka przez Szarmę. Laksa, już widzieliśmy go w takich sytuacjach. Ależ dobitka, wow!
O! Szarma tu znokautował Borowskiego, ale skąd on skoczył, jak dobił?
Cóż za strata Mura. Zakozłował sobie piłkę w nogę Amerykanin. Na 5 punktów.